Witam wszystkich po dłuższej przerwie. Chciałem dzisiaj pokazać kilka swoich par. Dokładnie cztery. Gołębie te znajdują się teraz tutaj u mnie w Lublinie. Zbudowałem sobie taką klatkę na cztery pary i sześć klatek dla wolnych samczyków, bo to ma być takie pomieszczenie dla garłaczy, pomieszczenie klatka dla garłaczy hiszpańskich. Miały być cztery pary, zostały dwie, można powiedzieć, i dlatego sobie tu przywiozłem dwie pary bij. Jedna z nich to jest ściekatyje, inaczej w Polsce jeszcze zwane ciekatymi. Jest to bardzo fajna rasa gołębi akrobatycznych, wysokolotnych. Niektóre osobniki potrafią latać do 5, a nawet i więcej godzin. Ja osobiście takich gołębi za bardzo nie lubię. Dla mnie to gołębie powinny latać maks godzinę i pięknie wywracać, bo wiadomo, im dłużej gołąb lata, tym mniej jest jego akrobacji. W tej parce mamy moją samicę, tą samicę z mojego chowu. W tamtym roku dała mi super młode, które przy pierwszym oblocie treningu zaczęły pięknie wywracać. I z tego co widziałem, był to lot bardzo wolny, z mocnymi wywrotami od pierwszego dnia i myślę, że to by były super ptaki stójkowe. Tu jest samiec z Litwy na litewskiej obrączce z 2011 roku. Ostatni dzwonek, żeby pociągnąć po nim młode. Piękny ptak, pięknie wywraca w gołębniku. To też jest przyczyna tego, że jest stary. Im starszy gołąb, tym będzie lepiej wywracał. Lecz nie zawsze się to też sprawdza. No, piękne ptaki. Zobaczymy, jakie młode dadzą. Mam nadzieję, że będą super wywrotami i lotnikami. Druga para bij to bije batistie. Samica trochę ubrudzona jest. Samiczka z daszkami jest. Piękne daszki nad oczami ma. W parze ze swoim synem o locie stójkowym. Super samczyk z niego. Lot ma przepiękny, stoi w miejscu i non-stop fika. Samica ma podobny lot, czyli jego matka. Taki ma daszki nad oczami. Tak jak wspomniałem, nie wiem czy wspomniałem, ubrudzone jest trochę. Leje. Leje, no właśnie. Kokcydioza jest w tym gołąbku. Od 2 dni staram ją leczyć na to.
Mam nadzieję, że mi się uda ją wyleczyć. Wsadziłem tutaj samca przed tym, jak zorientowałem się, że jest chora na kokcydiozę. Więc na razie będą sobie siedzieć na takiej kwarantannie i będą leczone na kokcydiozę. Warto dodać, że Pudzi żyje. Mam nadzieję, że będzie jak najdłużej żyła i dadzą piękne młode. Oba osobniki są nosicielami genu recesywnego czerwonego, czyli liczę na to, że wyjdą młode czerwone, czerwono-tarczowe. Tam tutaj takiej pół tarczy jest na jednym skrzydle. Przechodzimy dalej. Przed chwilą mi samica uciekła od tego samczyka, znaczy uciekła, no wyskoczyła, ona jest oblatana tak, że nic jej nie będzie. Może zaraz wróci. Samczyk jest miksem dwóch ras garłaczy hiszpańskich. Jedyny taki sensowny z tych czterech par, co był. Znaczy sensowny, no złamane skrzydło ma, chodzi jak kaczka, czyli nie lata, ale jest bardzo jurny. Myślę, że i sylwetkę podczas lotu ma też bardzo fajną, bo podczas gruchania pięknie rozkłada ogon. Co świadczy o tym, że może latać właśnie na tak rozłożonym ogonie w kształcie litery U. Lotki są podwinięte do góry. Bardzo zadziorny samczyk. Mam tylko przypuszczenia, jakich to może być krzyżówka dwóch ras. Samicą też jest taką mieszanką. Samica też jest mieszanką garłaczy Valenciano i pocztowego. Pocztowy u tamtej samicy był dziadek. Z racji tego, że to już jest moje trzecie podejście, jeżeli chodzi o tego typu garłacze, postanowiłem, że z tych dwóch par spróbuję wyhodować sobie takie no gołębie nierasowe, przeznaczone do tak zwanej pracy, po to, aby latały i sprowadzały samice. Styl hodowli kubańskich gołębi. Na Kubie podobnie hodują, też nie patrzą na rasowość gołębi, a na to, jak gołąb się zachowuje podczas lotu na dachu, czy jest super uwodzicielskim samcem lotnym. I to są ich jedyne kryteria w hodowli. Nie rasowość, nie wygląd, a praca. Z racji tego, że ja też mam tutaj takie krzyżówki, to postanowiłem również tak tą grupę garłaczy hodować.
Widzimy, jak rozkłada ogon. Sterówki, ostatnie sterówki są wywinięte delikatnie do góry. Gdyby jeszcze lato, to by był super samczykiem wartym hodowli. I tak jest, no ale taka trochę z niego kaczka, co chodzi tylko po ziemi. A tu następny lotnik. Również garłacz. Myślę, że to też jest krzyżówka, tak zwana landron. Zrobiona po to, aby ściągać obce samice. Ten ma plus taki, że pięknie lata. Pięknie lata. Ten też również leje, no ale tak to jest właśnie, jak się gołębie kupuje od niesprawdzonych hodowców. Pierwszą partię, jaką kupiłem tych garłaczy, to były para Morancello. Para Morancello, która przyszła z kręcikiem i samiec już porządnie głową kręcił. Na pierwszym filmie jest pokazane. No, między innymi są też tutaj dla mnie, u mnie teraz, żeby je trochę podleczyć, bo mam tutaj siebie do gołębi rozpłodowych, żeby nie pozarażać tam. Także dałem sobie spokój. No tyle na razie. Na razie. Nie sobie zrobić dwa małe gołębniczki. Jak wiadomo, wymagają trochę treningu te gołębie. Na razie.